Ej, dobra, bo one...
Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj wchodzimy do tej starej rudery i bez względnego pieprzenia zaczynamy, wchodzimy, o.
Ło! A ja się pierdolę!
Się wy...
Ale tu są... Ja się w jaja je... Ała!
Czekajcie! Wchodzimy tam.
Ej, weź, bo... Chciałem.
Dobra, już tu przy wejściu jesteśmy, przy tym, co wam pokazywałem na tym ekranie wtedy. Dobra. Oby tutaj się udało. Ja pierniczę.
Dobra, teraz. Trzy.
Czekaj. Jest tam ktoś? Jest tam kto? Co? Pa.
Nie! A to płyty. No to płyty, płyty.
No. Co?
Ej, dobra, dobra, oni myślą, że jesteśmy.
Ja po...
Chodź bardziej tam i zaczniemy tylko skuj się, skuj się.
Ubrania.
Skuj się.
Dobra. Dobra, taki mem. Taki meming. Dobra, wchodzimy tam na bank. Teraz.
Dobra, dawaj.
Słuchajcie.
No przestań!
Wchodzimy tam na bank teraz. <laughs> Jakieś badyle za sobą niesiemy. Dobra, zarobiście, wchodzimy tam teraz. <laughs> Jest nas czwórka, jest nas czwórka, jest nas po prostu czwórka. No i wchodzimy tam. Się nie będziemy niczego bać, bo... Będzie git.
Uwaga, bo tu były jakieś dźwięki.
Jakie dźwięki. Nie wiem, co on do mnie wali.
Ej, to było, no, no było coś.
Ta było coś.
To ja byłem.
<laughs> Ja pierniczę. Ja się sram. Cholernie. O, kątnik. To kątnik.
Masz chleb.
Fajnie, kątnika znalazłem.
Ałaj, ty nie ma tu nic, jakiś głos. Nie ma nic.
Jak tu nic nie ma?
Ale się ty tutaj powiesiła.
Ja pierdzielę, mam tu niby nagrywać special na, na Halloween?
No tak.
Jezu.
Nie ma tu nic. Nie ma tu nic.
Kurde, ja się...
Jest dużo rzeczy. I potem tu ale balet.
Ej.
No tak, nie tylko do głowy.
No nie, to był zły pomysł, żebym wszedł. Dobra, przynajmniej tyle zobaczyliśmy. Góry akurat nie zobaczyliśmy, no ale... Tyle z tego. Tu taki bonus klip. Na razie.